Dzisiaj będziemy korzystać z kolekcji Blue Roses od PassionScrap Digital i zrobimy sobie taką wsówkę na voucher na rocznicę ślubu. Myślę, że użyję trochę tych liści embosowanych, może z liści z wykrojnika, stemple, ten wycisk koronki, jakieś tam grafiki. Coś na bieżąco będziemy wybierać podczas tworzenia. Jak widzicie, grafiki są bardzo piękne. Najpierw wybierzemy papier na tło. Wybrałam właśnie ten granatowy w grochy i taki w róży od góry, bo zrobimy sobie tą wsówkę tak w poziomie i podbijemy srebrnym papierem lustrzanym. Wiadomo, że zaczynam od sklejenia bazy. Delikatnie smaruję klejem, rozciągnę to jeszcze tym silikonowym pędzeleczkiem, żeby wszędzie było w miarę równo. No, kością wygładzimy, dociśniemy. No i teraz musimy jeszcze dopasować to właśnie nacięcie półokrągłe. W lusterku wycięłam je wykrojnikiem. Wymiary lusterka mamy dziesięć centymetrów na dwadzieścia jeden, troszkę mniejsze od bazy. Następnie te wymiary granatowego papieru skrapowego w grochy będą o kolejne trzy milimetry mniejsze, czyli dziewięć siedem na dwadzieścia siedem. I tu już zacznę wycinać od tego, od odrysowanego wzoru ręcznie, bo tym wykrojnikiem to trochę taki za, za duża dziura dla mnie była. Za duża ten, ten rancik wyszedł większy niż ten tak półtora milimetra. I ostatni papier skrapowy to docięliśmy na dziewięć cztery i dwadzieścia cztery, dwadzieścia przecinek cztery milimetra. Jak wiecie, no ja zawsze robię te obwódki po kolei o trzy milimetry mniejsze od poprzedniej warstwy, żeby były takie minimalne. I tak też zrobiłam tym razem. Widzicie, jeszcze małe poprawki co do docięcia tego właśnie półokręgu, żeby to ładnie pasowało i były równe odstępy. Chociaż potem tworząc kompozycję to nie będzie się rzucało w oczy tak bardzo, ale wolałam to po prostu tak w miarę dopracować, żeby było dobrze.
No widzicie, cały czas jeszcze delikatne popraweczki. Zmazywanie ołówka i mamy gotowe docięte fragmenty i ten fragment na tył tak samo. Widzicie, tu właśnie przy tym granatowym widać więcej białego. Ja później trochę tej bazy też odetnę, żeby nie było tak widać. Tu takie niebieskie tło, które widzicie właśnie na tylnej stronie, to po prostu wcześniej mi drukarka nie pobierała żółtego koloru i ta kolekcja wyszła, wydrukowała mi się całkiem e, cała na niebiesko po prostu, bez <laughs> żadnych innych kolorów. A żeby nie marnować papieru, to po prostu jak drugi raz drukowałam, to wydrukowałam na tamtych kartkach, tylko z drugiej strony i po prostu, żeby to zużyć. Teraz właśnie lusterko do bazy przyklejam na płasko, ale te obie pap- oba papiery skrapowe już będę przyklejała na dystansie. Jak zwykle ja dystansuję, póki mam jeszcze zapasy birmatki, to birmatką, bo po co będę zużywać taśmy piankowe. I tutaj tak właśnie szybciutko dopasowuję <laughs> trochę birmatek, poprzyklejam je i będziemy sobie na dystansie przyklejać to do lustrzanego papieru. Kolejną warstwę papieru skrapowego, już tego jaśniejszego w różyczki, też właśnie obklejam birmatą, żeby go, pod, no, żeby go podnieść. Widzicie, że ja tak dość e, pełno kładę tej birmaty, ale ja lubię mieć pewność, że to mi się tam nigdzie e, nie pozagina i też lubię właśnie tą ciężkość, jaką birmata dodaje pracy, że tak wiemy, <laughs> że co trzymamy w ręce. No i teraz dopasowujemy wsówkę do środka. Ja właśnie wykorzystałam ten kawałek papieru, co jedna strona jest wydrukowana bez poboru żółtego tuszu. Jak się okazało, musiałam chyba z sześć razy wyczyścić dyszę od tuszu żółtego, bo nie wiem, czemu się zakleiła. Aż pierwszy raz mi się takie coś przydarzyło. Wracając teraz do pracy, to właśnie krokodylkiem zrobiłam sobie dziurkę, do, przez którą przeciągam wstążeczkę, żeby to był taki dodatkowy element ozdoby. A i też tą wstążeczkę planuję posiepać, żeby było takie fajne Puchate bardziej to. Do posiepania wstążeczki na początku zaczęłam ciągnąć niteczkę, ale to tak łatwo nie szło, więc sobie pomogłam szpikulcem. I widzicie, takie drobne kłaczki się porobiły. I tam mamy wsówkę na życzenia. Teraz zaczynamy myśleć, jaką tu kompozycję. Początkowo myślałam, że wykorzystam wszystkie trzy stemple, ale zdecydowałam się po prostu na jeden stempel podbity z serwetką wyciętą z papieru lustrzanego wykrojnikiem Craft Passion. W tle właśnie wklejam koronkę z masy super lekkiej, czy tam tej Light Pentartu, po prostu z formy. Tutaj widzicie, że serweteczkę też na dystansie podklejam. Zaraz na kolejnym dystansie podkleimy sobie do serwetki nasz stempelek. Tu jeszcze muszę upewnić się, czy na oko dobrze widzę, żeby mieć równo tą serwetkę z wycisku. Borderek chyba bardziej niż serwetkę. Ja się zastanawiam, czy użyć kwiatów, ale te bardziej, one są za, dla mnie za mocno kremowe i tak za bardzo się gryzą. I stwierdziłam, że z kwiatów zrezygnuję i będziemy używać grafik od kolekcji. Na razie przygotowuję sobie napis Moc życzeń na dystansie. Przyklejam do papieru lustrzanego wyciętego ozdobnym wykrojnikiem. I w ten sposób mamy już przygotowany napis. I zaraz będziemy właśnie wybierać grafiki, których, które wykorzystamy właśnie do ozdabiania. Na pewno wykorzystamy te liście niebieskie z arkusza liście osiem oraz latarnię i butelkę szampana z kieliszkami z elementów do wycinania Blue Roses jeden. Ten prezent też tak przygotowałam, ale jednak go chyba nie użyję. Nawkładamy po prostu cały ciąg niebieskich liści.
Jeszcze coś tutaj właśnie z prawej strony tej serwetki w narożniku, żeby nam wystawało, żeby nie było tak pusto. I dodamy ciut zielonych liści, żeby nie wszystko było takie monotonne niebieskie. Właśnie między te niebieskie listki. Teraz wszystko za, oczywiście na dystans przyklejamy, sprawdzając, ile musimy warstw tekturki pod, podkleić, żeby wszystko było równo i się dobrze układało. Liście jak zawsze to trochę wiadomo w palcach trzeba powyginać albo wziąć dłutka i na macie trochę powyciskać. Z tych liści robię taką jakby girlandę nad tym borderkiem. I teraz właśnie będziemy ją tak sobie komponować. Tak jak mówiłam, kompozycję niebieskich liści uzupełniłam paroma liśćmi zielonymi. Wydaje mi się, że z arkusza liście jeden, ale mam je wycięte razem, więc tak nie jestem do końca pewna. Ale jednak obstawiam na tą jedyneczkę, bo tak jak patrzyłam, to na tej jedynce wydaje mi się, że są te liście, których właśnie użyłam.
Jak już kompozycję z liśćmi w miarę zakończyłam, to trzeba na odpowiednim dystansie dokleić ten, tego szampana z kieliszkami i jeszcze te pojedyncze listki gdzieś tam podopychać. Wiadomo, że szampana tam muszę też posprawdzać dokładnie, gdzie jakie wysokości, bo już mamy pewne rzeczy tam na dystansach. Jeszcze w te liście dla urozmaicenia stwierdziłam, że po wklejam troszkę na klej na gorąco tą jakby taką gipurkę czy gipsówkę, takie bialutkie, biało-zielone kwiatuszki delikatne, żeby ciut tam wystawało. I chyba z trzy albo cztery powtykałam gdzieniegdzie. Na takie dokładanie tu nie mam żadnego jakiejś takiej wytycznej, jak to robię. Po prostu robię to tak, żeby mi pasowało wizualnie. I tak właśnie to dokładam. Teraz tu, żeby zapełnić tą dziurę między latarnią a stemplem, dodamy tego szampana, bo akurat na rocznicę ślubu dla dojrzałego małżeństwa to szampan jest chyba idealnym trunkiem do celebrowania takiej okoliczności. Napis akurat wykorzystałam z kolekcji tej jeszcze fizycznej niebieskiej Moc Życzeń, bo nie było, nie musiałam po prostu personalnie jakiegoś tam napisu akurat w tej kartce tworzyć. Rocznica jest akurat też nie była taka równo okrągła, bo czterdziesta pierwsza i dlatego stwierdziłam, że nie daję nigdzie znaku, znaczy cyfry określającej, która to rocznica ślubu, bo wydaje mi się, że tak bardziej się zaznacza okrągłe rocznice, tak co pięć lat albo co dziesięć. Więc to tylko życzenia w środku były na rocznicę ślubu. A z zewnątrz jak gdyby sama kartka w sobie nie zdradza do końca, z jakiej okazji ona jest, bo moc życzeń pasuje do wszystkiego, tak?
No już tak niby stwierdziłam, że kartka mogłaby być skończona, ale przypomniało mi się, że nie wykorzystałam jeszcze tych liści embosowanych na kalce, które bardzo lubię i które zawsze są dodatkowym elementem w pracy, takim urozmaiceniem. Więc jeszcze ciut takich liści podokładałam do naszej kompozycji. Akurat liście z tego stempla bardzo fajnie się rozdziela, że można je na takie drobniejsze, mniejsze podzielić i wtedy powkładać tylko tam, gdzie niegdzie, żeby gdzieś coś się jeszcze podziało.